Unijne programy Interreg od szesnastu lat w Polsce, a już od trzydziestu lat w Europie z powodzeniem wspierają współpracę i integrację ludzi ponad granicami. Cenimy możliwość korzystania ze wspólnie przygotowanych atrakcji i aktywnego spędzania czasu. Razem z naszymi sąsiadami rozwijamy potencjał turystyczny na pograniczu. Granica łączy i jest inspiracją do organizacji wydarzeń kulturalnych. Udział w takich inicjatywach to doskonała okazja do poznania kultury kraju sąsiada. Interreg to również dbałość o środowisko. Wspólnie walczymy z zanieczyszczeniami powietrza i wody. One nie uznają granic. Bałtyk to nasze wspólne dobro, a międzynarodowe projekty pomagają nam je chronić. W sytuacji zagrożenia życia liczy się współpraca służb ratowniczych. Możemy czuć się bezpiecznie, niezależnie od tego, po której stronie granicy jesteśmy. Interreg umożliwia także wymianę doświadczeń między miastami europejskimi. Testujemy i wprowadzamy innowacyjne rozwiązania oraz nowoczesne technologie. Wspólnie wspieramy rozwój naszych miast i podnosimy jakość życia mieszkańców. Interreg. Współpraca bez granic.